Ruszajmy! O!
Ach, to musi być ciężkie.
Ojej!
To mi się podoba. Teleopowieści.
Dzisiejsza opowieść nosi tytuł
Szewc i elfy.
Dawno, bardzo dawno temu żyli sobie szewc i jego żona. Oboje byli bardzo mili, ale również bardzo, bardzo biedni.
Ojej!
Pewnego dnia szewc zauważył, że zostało mu już skóry tylko na jedną parę butów. Bardzo ostrożnie pociął skórę, żeby zacząć pracę z samego rana.
Sprytnie! To będą chyba baletki. Jasno-czerwone.
Dobrze, gotowe. Rano można będzie zacząć szyć buty. Nasi bohaterowie udali się więc na spoczynek.
Dobranoc, kolorowych snów.
Następnego ranka szewc wraz z żoną udali się do pracowni, by dokończyć buty.
Co za szok!
Na stole leżała para lśniących, czerwonych baletek.
Jak to się stało?
Czy to możliwe? Tak, są na pewno zrobione z tej samej czerwonej skóry. A jaki mają piękny kształt i szwy! Ale jak? Zastanawiali się razem. Wtedy wydarzyła się kolejna niesamowita rzecz. Do sklepu weszła tancerka, która akurat potrzebowała dokładnie takiej pary czerwonych baletek.
Hurra!
Tancerka przymierzyła baletki. Pasowały na nią idealnie.
Ojej!
Była tak szczęśliwa, że zatańczyła z radości w swoich nowych baletkach.
Ojej, ale fajnie!
Buciki podobały jej się tak bardzo, że zapłaciła za nie dwa razy więcej niż chciał szewc. Szewc mógł teraz kupić wystarczająco skóry na dwie pary butów, dlatego od razu wyruszyli z żoną do sklepu.
Tego wieczora szewc postąpił tak samo jak dzień wcześniej. Wyciął ostrożnie dwie pary butów ze skóry i położył je na stole, by dokończyć pracę rano.
O!
Szewc z żoną udali się na spoczynek, zastanawiając się, czy znowu wydarzy się ta sama historia. Następnego ranka szewc wraz z żoną zszedł do pracowni i aż bał się spojrzeć na stół, ale...
Tak, spójrzcie!
Tak!
<laughs>
Na stole czekały na nich dwie pary butów. Idealna para jasnofioletowa i wspaniała para jasnoróżowa.
Podobają mi się!
Oboje śmiali się i śmiali i śmiali, aż rozbolały ich brzuchy. I wiecie, co się stało po chwili?
Ktoś wszedł, żeby je kupić?
Tak! Do sklepu weszło dwoje klientów. Buty bardzo im się spodobały, a do tego idealnie na nich pasowały. Byli tak zadowoleni, że aż tańczyli w swoich nowych butach z radości.
O!
Buty podobały im się tak bardzo, że zapłacili za nie dwa razy więcej niż chciał szewc. Szewc mógł teraz kupić skóry na cztery pary butów, dlatego od razu wyruszyli z żoną do sklepu.
Papa!
Tego wieczora szewc postąpił dokładnie tak samo. Ostrożnie pociął skórę nie na jedną, nie na dwie, nie na trzy, ale na cztery pary butów i zostawił ją na stole, by dokończyć pracę rano.
O!
Nasi bohaterowie już mieli pójść spać, gdy nagle żona szewca wpadła na pomysł.
O, jaki?
Można się przecież schować i zobaczyć, kto robi te piękne buty. Szewc pomyślał, że to wspaniały pomysł i po cichu schowali się z żoną za kotarą.
Cichutko.
Czekali i czekali, aż...
Wszystko już umilkło, gdy w kącie się zaszyli. Tam stali i czekali, aż w końcu zobaczyli. Skacząc, wirując i kręcąc się, dwa elfy sobie tańczyły. Wreszcie za igły żwawo chwyciły i noc caluśką szyły. Stare było ich ubranie, podarte i postrzępione. I chociaż bose stópki miały, wesoło nimi fikały. Młotkiem stukały, stuk, puk, puk, stuku, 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 puk, puk, puk. I szyły szwy i rach, ciach, ciach, rach, ciach, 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 rach, ciach.
I stuku, puku, stuku, stuku, stuk, puk, puk. I rach, ciach, ciach, rach, ciach, rach, ciach. Gdy buty w pary ustawiły, dobrze się bawiły. Podskakując żwawo poszły więc, bo pracę na dziś skończyły. Bo pracę na dziś skończyły. Bo pracę na dziś skończyły.
Następnego ranka do sklepu weszło dwoje klientów. Dwoje bardzo ważnych klientów. Król i królowa.
Król i królowa?
Królewska para słyszała o szewcu i jego butach, ale nie mogła uwierzyć, że buty mogą być aż tak piękne. Królowa kupiła jedną, dwie pary. Tak samo uczynił też król. Oboje byli tak bardzo zadowoleni, że aż tańczyli z radości.
O!
Królowi i królowej buty podobały się tak bardzo, że zapłacili za nie aż cztery mieszki złota.
Hurra!
Szewc mógł teraz kupić tyle skóry, że starczyłoby mu do końca świata. Szewc i jego żona byli bardzo zadowoleni. Mieli wielkie szczęście, że pomagały im dwa małe elfy, ale zupełnie nie wiedzieli, jak im podziękować. Nagle wpadli na pomysł.
Hurra!
Szewc postanowił uszyć elfom po parze nowiutkich butów na ich bose stópki, a jego żona postanowiła uszyć im nowe ubranka.
Wspaniały pomysł!
Tej nocy na stole na elfy nie czekały pocięte kawałki skóry, lecz niespodzianka.
Wszystko już umilkło i nagle zobaczyli. Skacząc, wirując i kręcąc się, dwa elfy sobie tańczyły. Wreszcie za igły żwawo chwyciły i bardzo się zadziwiły. Elfy spojrzały wokół zdumione i oczom swym nie wierzyły. Szybko skoczyły w nowe ubranie, wesoło się przy tym bawiły. Ich stópki stukały, stuk, puk, puk, stuku, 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 puk, puk, puk. A potem jeszcze klap, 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 klap. Stuku, puk, puk, stuk, stuku, stuku, puk, puk i klap, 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 klap. Na koniec ładnie się skłoniły, bo dobrze się bawiły. Podskakując żwawo poszły więc, bo pracę na dziś skończyły. Bo pracę na dziś skończyły. Hurra!
Szewc i jego żona nigdy więcej nie zobaczyli już dwóch małych elfów, ale od tej nocy byli szczęśliwi i mieli zajęcia aż do końca życia.
Ojej!
Każdego dnia byli też wdzięczni swoim dwóm małym przyjaciołom. Koniec!
Wystąpili Wiktoria Zawiła i Jan Kudasik. Przekład Michał Moszczyński.